Zapinam pasy, siadam twardo, pełen gaz. BMW pod maską, to mój pierwszy czas. Bez zahamowań czuję rytm i hamulec zła. Szukam adrenaliny, jedź, nie patrz za. To BMW nie kręci w żyłach, płynie benzyna. Silnik ryczy, nie ma litości dla mgły i silnego śnienia. Jedna porządna jedzie tam, gdzie wolność woła. Na autostradzie życia nie ma rzeczy małych, każdy cel ma znaczenie. Zeskoczę światła, nocą rozjaśniam asfalt. Serce bije mocniej, to nie jest zwykły bieg. Każdy zakręt krzyczy, życia nie da się zatrzymać. Przyspieszenie kopie w plecy, chcę to poczuć znów stale i tam. To BMW nie kręci w żyłach, płynie benzyna. Silnik ryczy, nie ma litości dla mgły i silnego śnienia. Jedna porządna jedzie tam, gdzie wolność woła. Na autostradzie życia nie ma rzeczy małych, każdy cel ma znaczenie. Zeskoczę światła, nocą rozjaśniam asfalt. Serce bije mocniej, to nie jest zwykły bieg. Każdy zakręt krzyczy, życia nie da się zatrzymać. Przyspieszenie kopie w plecy, chcę to poczuć znów stale i tam. Bez hamulców, bez lęku, w głowie tylko pasja. BMW to nie tylko auto, to moja klasa. Miłość do prędkości, fotoślad na trasie. Jadę przed siebie, to mój czas, moje hasło. Za mną kilometr za kilometrem, milczy świat, ale w duszy gra beat mechaniczny, piękny skrat. Gaz do dechy, pod maską cała paleta mocy. BMW jak kula, wjeżdżam w noc, jestem wolny. To BMW nie kręci w żyłach, płynie benzyna. Silnik ryczy, nie ma litości dla mgły i silnego śnienia. Jedna porządna jedzie tam, gdzie wolność woła. Na autostradzie życia nie ma rzeczy małych, każdy BMW nie kręci w żyłach, płynie benzyna. Silnik ryczy, nie ma litości dla mgły i silnego śnienia. Jedna porządna jedzie tam, gdzie wolność woła. Na autostradzie życia nie ma rzeczy małych, każdy cel ma znaczenie. Yeah. To nie tylko piosenka, to styl, to życie. BMW, moja dźwięczna ręka. Bez zahamowań zostawiam ślady w głowie i na drodze. Jadę do końca, każdy kilometr to nowe przeznaczenie. Zapinam pasy, siadam twardo, pełen gaz. BMW pod maską, to mój pierwszy czas. Bez zahamowań czuję rytm i hamulec zła. Szukam adrenaliny, jedź, nie patrz za. To BMW nie kręci w żyłach, płynie benzyna. Silnik ryczy, nie ma litości dla mgły i silnego śnienia. Jedna porządna jedzie tam, gdzie wolność woła. Na autostradzie życia nie ma rzeczy małych, każdy cel ma znaczenie.